Dzień dobry, witam wszystkich na pierwszym spotkaniu w naszym cyklu online, tym razem online, pod tytułem Czytanie na dywanie. Dlatego mówię tym razem online, bo ten cykl organizujemy w Capitolu już od wielu, wielu lat i spotkania polegające na czytaniu fragmentów książek na naszym podwórku czy na foyer organizujemy dla młodzieży i dla dzieci już od wielu, wielu lat. Natomiast teraz faktycznie przenosimy się do sieci. Dziś przeczytam Państwu książkę Johna Greena pod tytułem Szukając Alaski. Oczywiście przeczytam Państwu tylko kilkunastominutowy fragment tej książki, licząc na to, że sięgniecie po nią sami i będziecie lekturę kontynuować. Książkę Szukając Alaski wydało wydawnictwo Bukowy Las, a my naszą akcję organizujemy wspólnie z Miejską Biblioteką Publiczną i dzięki Miejskiej Bibliotece możecie wypożyczyć tą książkę z portalu legimi.pl i, tak jak powiedziałem, kontynuować tę lekturę albo sięgnąć po jakieś zupełnie inne tytuły. A więc zaczynamy. John Green, Szukając Alaski. Przed. 136 dni przed. Na tydzień przed tym, jak opuściłem moją rodzinę, Florydę i całą resztę swojego niedojrzałego życia, by wyruszyć do szkoły z internatem w Alabamie, moja matka uparła się, aby wydać przyjęcie pożegnalne. Gdybym powiedział, że miałem niewygórowane oczekiwania, byłoby to dramatyczne niedomówienie. Zostałem w zasadzie zmuszony do tego, by zaprosić wszystkich moich szkolnych przyjaciół, to znaczy łachmaniarską bandę z kółka teatralnego i typków z angielskiego, z którymi przesiadywałem z towarzyskiej konieczności w zapadłych lochach szkolnej kafeterii, choć wiedziałem, że nie przyjdą. Mimo to matka obstawała przy swoim, trwając w błogich złudzeniach, że przez te wszystkie lata ukrywałem przed nią swoją popularność. Przygotowała mnóstwo dipu z karczochów. Przyozdobiła nasz salon zielonymi i żółtymi serpentynami w barwach mojej nowej szkoły. Kupiła 2 tuziny butelek szampana z korkiem i ustawiła je dookoła stolika kawowego. A kiedy nadszedł ten ostatni piątek i byłem prawie spakowany, o 16:56 usiadła ze mną i tatą na kanapie i cierpliwie oczekiwała przybycia kawalerii pod wezwaniem do widzenia, Milesie.
Wspomniana kawaleria składała się z dwojga ludzi. Mary Lawson, drobnej blondynki w prostokątnych okularach i jej pulchnego, łagodnie mówiąc, chłopaka Willa. Hej, Miles, powiedziała Mary, sadowiąc się na kanapie. Hej, odpowiedziałem. Jak ci minęło lato? Zapytał Will. W porządku, a tobie? Nieźle, wystawialiśmy Jesus Christ Superstar. Pomagałem przy scenografii, Mary robiła światła, powiedział Will. Super. Skinąłem, udając, że wiem, o co chodzi i to właściwie wyczerpało nasz zestaw tematów do konwersacji. Mogłem zadać pytanie o Jesus Christ Superstar, tylko że 1. Nie wiedziałem, co to jest. 2. Nie chciałem wiedzieć. I 3. Nigdy nie byłem mocny w towarzyskich pogawędkach. Moja mama, w przeciwieństwie do mnie, potrafi godzinami zabawiać gości rozmową i tak oto przyczyniła się do przedłużenia niezręcznej sytuacji, pytając ich o plan prób, jak wyszło przedstawienie i czy okazało się sukcesem. Wydaje mi się, że tak, przyznała Mary. Przyszło dużo ludzi. Tak mi się wydaje. Ona była typem osoby, której ciągle się coś wydaje. W końcu odezwał się Will. No cóż, wpadliśmy tylko, żeby się pożegnać. Muszę odprowadzić Mary do domu przed 6:00. Baw się dobrze w nowej szkole, Miles. Dzięki, odparłem z ulgą. Jedyną rzeczą gorszą od przyjęcia, na którym nie ma nikogo, jest przyjęcie, na które przyszło dwoje strasznie, kompletnie nieinteresujących ludzi. Wyszli i tak oto siedziałem z rodzicami, gapiąc się w pusty ekran telewizora. Chciałem go włączyć, ale wiedziałem, że nie powinienem. Czułem na sobie spojrzenia ich obojga, jak czekali, aż wybuchnę płaczem albo coś w tym stylu, jakbym od samego początku nie wiedział, że tak wyjdzie. Wiedziałem. Czułem ich litość, kiedy zanurzali chipsy w dipie karczochowym, przeznaczonym dla moich wyimaginowanych przyjaciół, ale to im potrzebna była litość, w każdym razie bardziej niż mnie. Ja nie byłem rozczarowany. Moim oczekiwaniom stało się zadość. To dlatego chcesz wyjechać, Miles? Zapytała mama. Przez chwilę obracałem w myślach to pytanie, patrząc wszędzie, tylko nie na nią. Nie, wyjąkałem. No to dlaczego? Dopytywałam. Nie pierwszy raz zadała mi to pytanie. Mama niespecjalnie pragnęła puścić mnie do szkoły z internatem i nie robiła z tego tajemnicy.
Przeze mnie? Podsunął tata. Chodził do Culver Creek, tej samej szkoły, do której się wybierałem, tak jak obydwaj jego bracia i ich wszystkie dzieci. Myślę, że podobał mu się pomysł, abym poszedł w jego ślady. Moi wujowie opowiadali historię o tym, jak ojciec słynął w kampusie z szaleńczych eskapad, które wszelako nie przeszkadzały mu osiągać świetnych wyników w nauce. Wydawało się, że życie w Culver Creek będzie lepsze od tego tutaj, na Florydzie. Ale nie, to nie z powodu taty. Nie zupełnie. Chwileczkę, powiedziałem. Podszedłem do gabinetu ojca i znalazłem biografię François Rabelais. Lubiłem czytać biografie pisarzy, nawet jeśli, jak w przypadku pana Rabelais, nigdy nie czytałem żadnych ich książek. Przewertowałem książkę i znalazłem na końcu podkreślony odblaskowym markerem cytat. Nigdy nie używaj markera w moich książkach, powtarzał mi ojciec tysiące razy. No to jak inaczej potem znaleźć to, czego szukasz? Więc ten facet, powiedziałem, stojąc w drzwiach salonu, François Rabelais, był poetą, a jego ostatnie słowa to: udaję się na poszukiwanie wielkiego być może. Dlatego wyjeżdżam, żebym nie musiał czekać z poszukiwaniem wielkiego być może do śmierci. To ich uspokoiło. Goniłem za wielkim być może i oni wiedzieli równie dobrze jak ja, że nie znajdę go z ludźmi pokroju Willa i Mary. Usiadłem z powrotem na kanapie między mamą i tatą. Tata otoczył mnie ramieniem i trwaliśmy tak w ciszy długi czas, aż do chwili, kiedy wyglądało na to, że można już włączyć telewizor, a potem zjedliśmy dip karczochowy na kolację i obejrzeliśmy kanał historyczny. A przecież bywają znacznie gorsze pożegnalne przyjęcia. 128 dni przed. Na Florydzie było piekielnie gorąco, to oczywiste, a ponadto wilgotno. Tak gorąco, że ciuchy kleiły się do ciebie jak plaster, a pot kapał ci z czoła na policzki jak łzy. Ale gorąco było tylko na dworze, a ja z reguły wychodziłem na dwór tylko po to, aby przejść z jednego klimatyzowanego pomieszczenia do drugiego. Dlatego nie byłem przygotowany na jedyny w swoim rodzaju upał, którego można doświadczyć 15 mil na południe od Birmingham w Alabamie, w szkole przygotowawczej Culver Creek. Bryka rodziców była zaparkowana na trawie, kilka stóp od mojego pokoju, pokoju numer 43.
Ale za każdym razem, kiedy pokonywałem te kilka kroków do i z samochodu, żeby wypakować to, co teraz wyglądało mi na stanowczo za dużo rzeczy, słońce przepalało mi ubranie aż do skóry z zawistną wściekłością, której zacząłem się bać niczym zapowiedzi ognia piekielnego. Przeniesienie rzeczy z samochodu zabrało nam tylko kilka minut, ale mój nieklimatyzowany pokój internatowy, choć dzięki Bogu nie w pełnym słońcu, był w sumie niewiele chłodniejszy. Byłem zaskoczony. Wyobrażałem sobie pluszowy dywan, boazerię na ścianach i wiktoriańskie meble. Poza jedyną atrakcją, własną łazienką, dostałem pudełko ze ścianami z pustaków pokrytymi grubo warstwami białej farby i z podłogą wyłożoną zielono-białym linoleum. To miejsce przypominało bardziej szpital niż pokój w internacie z moich marzeń. Piętrowe łóżko z niewykończonego drewna z materacami z gąbki stało przy oknie. Biurka, szafy i półki na książki były... Biurka, szafki i półki na książki były na stałe przymocowane do ścian, co miało zapobiec kreatywnemu planowaniu przestrzeni. No i brak klimatyzacji. Siedziałem na dolnym łóżku, kiedy mama otworzyła walizkę, wyjęła z niej stos biografii, z którymi tata zgodził się rozstać, i zaczęła układać je na regałach. Potrafię się rozpakować, mamo, powiedziałem. Tata wstał, był gotów do odjazdu. Daj przynajmniej posłać ci łóżko, upierała się mama. Nie, naprawdę, umiem to zrobić, w porządku. No bo nie można przeciągać tych spraw w nieskończoność. W którymś momencie po prostu pociągasz za plaster i boli, ale za chwilę jest już po wszystkim i czujesz ulgę. Mój Boże, ale będziemy tęsknić, westchnęła mama, przeskakując między walizkami, żeby dostać się do łóżka. Wstałem i uściskałem ją. Tata też podszedł i stworzyliśmy swego rodzaju statko. Było za gorąco i byliśmy zbyt spoceni, aby uściski mogły trwać długo. Wiedziałem, że powinienem uronić parę łez, ale mieszkałem z rodzicami już 16 lat i próbna separacja powinna była nastąpić już dawno. Luzik, uśmiechnąłem się. Nauczę się godać po południowemu. Mama zaśmiała się. Tylko nie zrób jakiegoś głupstwa, przestrzegł mnie tata. Spoko. Żadnych narkotyków, żadnego picia, żadnych papierosów. Jako uczeń Culver Creek robił rzeczy, które znałem tylko ze słyszenia. Tajne przyjęcia, biegi na golasa przez pola z sianem. Zawsze jęczał, jak to wtedy brakowało dziewczyn. Dragi, picie i fajki. Rzucenie palenia zajęło mu trochę czasu, ale jego durne lata minęły na dobre.
Kocham cię, wypalili jednocześnie. Należało to powiedzieć, ale przy tych słowach poczułem się tak niezręcznie, jakbym patrzył na całujących się babcię i dziadka. Ja was też będę dzwonił co niedziela. Nasze pokoje nie miały telefonów, ale rodzice wystąpili z prośbą, aby umieszczono mnie w pokoju w pobliżu jednego z 5 automatów, jakie posiadało Culver Creek. Uściskali mnie znowu mama, potem tata i było po wszystkim. Patrzyłem przez okno, jak wyjeżdżają z kampusu krętą drogą. Powinienem może poczuć lepki, sentymentalny smutek, ale przede wszystkim chciałem po prostu ochłonąć. Więc zabrałem jedno z krzeseł i usiadłem przed drzwiami w cieniu okapu, czekając na wiatr, który nie przychodził. Powietrze na zewnątrz było tak samo nieruchome i męczące jak powietrze w środku. Ogarnąłem wzrokiem swój nowy internat. 6 jednopiętrowych budynków, po 16 pokoi w każdym, układało się w sześciokąt dookoła rozległego trawiastego okręgu. Wyglądał jak przerośnięty stary motel. Wszędzie chodzili chłopcy z dziewczynami, śmiejąc się i ściskając. Miałem nikłą nadzieję, że ktoś podejdzie i porozmawia ze mną. Wyobraziłem sobie nawet konwersację. Hej, to twój pierwszy rok? Zgadza się, jestem z Florydy. Super, to pewnie jesteś przyzwyczajony do upału. Do tego upału nie byłbym przyzwyczajony nawet wówczas, gdybym był z Hadesu, zażartowałbym. Zrobiłbym dobre wrażenie zaraz na starcie. Jest zabawny. Ten facet, Miles, jest przezabawny. To oczywiście się nie wydarzyło. Nic nigdy nie działo się tak, jak to sobie wyobrażałem. Znudzony, wszedłem z powrotem do środka, zdjąłem koszulę, położyłem się na rozgrzanej od upału gąbce materaca z dolnego łóżka i zamknąłem oczy. Nigdy nie doświadczyłem powtórnych narodzin przez chrzest, z płaczem itp., ale nie mogłem czuć się lepiej niż teraz. Nowonarodzony facet z jego nieznaną tu nikomu przeszłością. Myślałem o ludziach znanych mi z książek. O Johnie Kennedym, Jamesie Joyce'ie, Humphreyu Bogarcie, którzy chodzili do szkół z internatami i o ich przygodach. Kennedy na przykład uwielbiał odstawiać numery. Na tym dziś skończę. Namawiam Was do kontynuowania lektury książki Szukając Alaski Johna Greena. Do zobaczenia.